Dlaczego? Bo my po prostu wyciągamy wnioski z tego, co wy do nas mówicie.
Mówię, że chcę żyć. I gdzie koronawirus zniknął?
Ja na samym wstępie, drodzy Państwo, na samym wstępie kampanii wyborczej powiedziałem jedno, że dzisiaj potrzebna jest nowa polityka. Nowa polityka polega na tym, żeby wyciągać wnioski z tego, co się robiło dobrze, ale również wyciągać wnioski z tego, co się robiło źle.
Na czym?
Żeby być w stanie przyznać, że pod wpływem rozmów z ludźmi podejmuje się decyzje i czasami dochodzi do innych wniosków. To jest prawdziwa nowa polityka, słuchanie ludzi, a nie samozadowolenie dzisiejszych rządzących.
To panie Trzaskowski, dziewiątego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego w Warszawie zostałem pobity przez funkcjonariuszy państwa. I ktoś mi pomógł?
Przez cały czas rządzący nas próbują straszyć.
Ktoś mnie słuchał?
Ale zastanówmy się przez chwilę, co może zrobić prezydent Rzeczpospolitej i co powinien robić silny prezydent.
Czy wyruchał?
Po pierwsze, powinien patrzeć tej władzy na ręce.
Pomagać.
Po drugie, powinien wetować złe rozwiązania.
Żyć. I dawać szczęście, a nie rządzić.
Te, które na przykład chcą upolitycznić niezależne instytucje czy łamać konstytucję. I prezydent Rzeczpospolitej może wychodzić także z inicjatywą, pobudzać rząd do działania wtedy, kiedy jest to konieczne.
Łamanie konstytucji w Polsce to już norma.
Natomiast prezydent Rzeczpospolitej, i nie obawiajcie się, drodzy Państwo, niczego nie może nikomu zabrać. Zabrać może tylko rząd, co niestety w ostatnich miesiącach staje się coraz bardziej prawdopodobne.
Czyli hejt, hejt, hejt.
A jedyne, co prezydent Rzeczpospolitej może zabrać, to może zabrać monopol dzisiejszej władzy. I to jest niesłychanie ważne, dlatego że ta władza przyzwyczaiła się do tego, że obywatele są dla władzy, a to władza ma być dla obywateli.
Panie Trzaskowski, a koronawirus zniknął? dwudziestego pierwszego zero szóstego?
I też, szanowni państwo, chcę jedno powiedzieć, a mianowicie tej władzy przyszło rządzić w bardzo łatwych czasach, w czasach koniunktury. Natomiast zbliżają się niestety złe czasy. I zobaczymy, jak ten rząd, który przecież jeszcze będzie rządził, jak on sobie poradzi w trudnych czasach.
Jakie złe czasy?
I właśnie w trudnych czasach nie może być monopolu rządzących.
Nie poradzi. Ty też sobie nie poradzisz.
Musi być ktoś, kto będzie im patrzył na ręce. Musi być ktoś, kto będzie ich kontrolował. Przecież oni dzisiaj próbują doprowadzić do sytuacji, w której będą się kontrolować sami. A chyba nikt tego dzisiaj nie chce.
Już dawno tak jest. Mamy dość? Mamy dość! To hasło samobójców! Skaczmy w dół!
Bo do góry się nie da, jak kangury. Skaczmy do góry jak kangury.
Powiem wam, czego mamy dość, bo sami to mówicie na ulicach polskich miast, miasteczek, na polskiej wsi. A mianowicie mamy dość tematów zastępczych, ale mamy również dość tego, że ta władza próbuje nas przez cały czas uczyć.
dziewiątego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego w celi powiedziałem, że mam dwa dość. Dostałem wpierdol za dwa serca i napis love.
Oni nas będą uczyć, czym jest rodzina, w momencie, kiedy niszczą polską edukację i kiedy próbują niszczyć szanse naszych dzieci.
Minęło półtora roku i wszyscy mają wyjebane. Kto niszczy? Wy, politycy, wszyscy niszczycie. O, mamy dość. A gdzie maseczki? Koronawirus zniknął? Zobaczymy za miesiąc, jak macie dość życia.
PiS próbuje uczyć nas, czym jest patriotyzm, ale my świetnie wiemy, czym jest patriotyzm.
Czym jest patriotyzm? Bóg, honor, ojczyzna, rodzina,
Patriotyzm to przede wszystkim ciężka praca codziennie nad zmianą naszej ojczyzny.
ciężka praca?
I nie damy sobie zabrać sumy z tych ostatnich trzydziestu lat.
Brawo, Trzaskowski.